To jest wręcz nieprawdopodobne, ale zdecydowana większość kobiet, myślę, że tak z 90% chce na przykład schudnąć i czuć się lepiej przy chorobie Hashimoto i robi dokładnie odwrotnie te trzy rzeczy i przez to właśnie tyje i czuje się tragicznie. A co to są za rzeczy? Już pokazuję. Po pierwsze oczywiście jem mało, przecież jak się najem, to przytyję, więc muszę jeść 1000 kalorii, żeby ewentualnie zacząć się odchudzać i tak dalej. To jest bzdura. Nigdy nie jest, szczególnie przy Hashimoto, zbyt mało, bo to będzie spowalniało twój metabolizm i jeszcze gorzej będzie finalnie oddziaływało na ciebie, twoje ciało i twoje efekty. Twoja tarczyca potrzebuje energii, więc w drugą stronę musisz ten metabolizm nakręcać. Po drugie, rytm dnia. Jeżeli masz każdy wieczór taki dokładnie sam, że leżysz sobie przed telewizorem albo siedzisz i oglądasz kilka godzin telewizję, przy okazji sobie jeszcze przeskrolujesz telefon i nagle w pewnym momencie to wyłączasz i idziesz spać, no to nie dziw się, że czujesz się źle i że nie masz efektów. Twoje ciało potrzebuje, twój mózg szczególnie, potrzebuje mieć chwilę wytchnienia. Więc zrób sobie 30-60 minut przerwy od ekranów przed snem i zobaczysz, jak wzrasta jakość twojego snu, który przy Hashimoto jest fundamentem. Nie jedzenie mało, sen jest fundamentem. I po trzecie, uwaga, szeroko pojęta aktywność fizyczna, czyli zamiast o, ja nie lubię, ja nie chcę, bolą mnie nogi, ja nie chcę, nie, to nie dla mnie. Musisz zmienić takie podejście i jeżeli rzeczywiście nienawidzisz biegania, no to nie biegaj. Zacznij sobie od kilku minut spaceru na zewnątrz. Może spróbuj sobie kupić matę, albo jak położyć koc na dywanie, albo położyć się na dywanie i poćwiczyć w domu, albo znaleźć koleżankę, z którą, nie wiem, będziesz chodziła na jakiś jogging albo na jogę, gdziekolwiek. Znajdź aktywność fizyczną, którą jesteś w stanie powtarzać i utrzymywać w dłuższej perspektywie. To jest klucz do tego, żeby twoje ciało mogło funkcjonować optymalnie, szczególnie znowu przy chorobie Hashimoto. Więc ćwiczenia trzeba powtarzać, tylko trzeba znaleźć właśnie takie, które jesteśmy w stanie powtarzać długoterminowo, a nie tak, że przez 2 tygodnie sobie poćwiczę, pobiegam, a potem już oleję, no bo te efekty jednak były za słabe, niż sobie to wyobrażałem albo wyobrażałam. Napisz w komentarzu tarczyca, ja Ci wyślę ćwiczenia i przepisy, które sobie możesz przetestować specjalnie dla osób z chorobą Hashimoto.